Jezus dzisiaj nas zachęca, żeby wyjść z zagrody i iść szukać. Uwielbiam piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, dlatego że ten rozdział pokazuje różnego rodzaju sposoby jakby poszukiwania drugiego człowieka. I dzisiejsza przypowieść, przypowieść o owcy, pokazuje, że kiedy ktoś się zagubi, kiedy ktoś odejdzie ze stada, ze stada na przykład jakim jest, nie wiem, moja wspólnota, parafia, czy mniejsza grupa, w której się formuje, to ja mam nie czekać na to, aż ten ktoś wróci, tylko pójść i go szukać. Owca jest takim specyficznym stworzeniem, tu już mogą bardziej się wypowiedzieć pasterze niż ja, ale owca nie jest tak jak kot. Czyli kot jak gdzieś wyjdzie z terenu mieszkania, wyjdzie gdzieś z terenu obrębu jakiegoś domu, to kot jest w stanie wrócić. Natomiast owca nie. Owca jak odejdzie od stada, ona nie potrafi wrócić. I dzisiaj, kiedy Jezus mówi o radości z jednego grzesznika, to wskazuje nam taki jeden element, żebyśmy poszli i szukali. Że czasami ktoś, jeżeli ktoś odchodzi, to nie będzie potrafił wrócić. Potrzebuje kogoś, kto pójdzie i go znajdzie i przyprowadzi, żeby nastąpiła radość. Nie jakieś wyrzuty, nie jakaś zemsta, nie chęć pokazania, a zrobiłeś to i to, tylko radość z tego, że ktoś wrócił. Zatem chciejmy dzisiaj odpowiedzieć na ten apel Pana Jezusa. Idźmy i szukajmy tych, którzy odeszli z naszych wspólnot. Być może różnego rodzaju skandale, które też mają miejsce w Kościele, wewnątrz Kościoła. Być może różnego rodzaju zachowania, czy osób duchownych, czy świeckich, doprowadziły do tego, że ktoś wyszedł z tej zagrody. Idźmy i szukajmy, przyprowadźmy i cieszmy się, że ktoś powrócił.